Przepraszamy, wybrany numer nie istnieje.
Gang, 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 gang.
Prosimy sprawdzić go i wybrać ponownie. Sorry, the number you are calling does not exist. Please check the number and try again later.
NMKWH to nie jezioro, a będzie. To może gęsie, może gęściej będzie, jak przyjdziecie. Może jebniem zdjęcie, może więcej wejdzie, może szybciej wejdzie na apartamencie. Walę z ziomem lot jak okęcie. Na moim okręcie nie ma miejsca na cięcie się i dźwięk w kieszeni wskazuje, że grubo będzie i możemy się podzielić. Coś byś zmienił, ja też bym zmienił, ale jednej rzeczy nie, moich przyjacieli.
Z bloku na bombę. Czekam na koncert pieczonej gęsi.
Robimy comeback, to gąski, nie KFC.
Jak Iga Świątek, gramy tu o wielki sztem. To nasz zakątek, nie jestem pionkiem, daj mi kurwa gęś.
Zawsze we wtorki jem cipkę, w telefonie zbitą szybkę. Mam chujową nawijkę, w dupie mam wszywkę, no i na was sram. Spierdalaj.
Obczaj to skurwysynu, ja wożę się po mieście. Mercedes-Benz w dieslu, no i zegarek za 200. Ale nie tysięcy, bo nie stać mnie na to jeszcze. Daj mi parę lat i wtedy zobaczysz, gdzie będę. Nie gdzie będę, ale raczej gdzie będziemy. Całym NMKWH przez te wsi aż do gąsek się wieziemy. Jest tu Rysiu Kubuś, jest tu Kiepu i Endeski. Powtórzymy to kilka razy, żebyście nie zapomnieli.
NMKWH, NM, NMKWH, co? NMKWH, NM, NMKWH, NMKWH, NM, NMKWH, co? NMKWH, NM, NMKWH.
NMKWH,
NMKWH,
Ajaj,
NMKWH,
ajaj.